Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w Salonie Dobrej Książki. Tym razem będziemy rozmawiać o publikacjach wydanych przez Muzeum Niepodległości, a związanych z Powstaniem Listopadowym. Powstanie listopadowe to nie tylko historia Warszawy, to historia Polski. Mija 170. rocznica od momentu wybuchu jednego z najważniejszych powstań, jakie miały miejsce na terenie Rzeczypospolitej. Powstanie listopadowe miało miejsce z 29 na 30 listopada 1830 roku. Był to zryw niepodległościowy skierowany przeciwko rosyjskiemu zaborcy. Przez 10 miesięcy 140 tysięcy ludzi prowadziło walkę z największą potęgą militarną Europy, odnosząc w niej poważne, lecz przejściowe sukcesy. Rozpoczęte w listopadową noc powstanie narodowe było największym wysiłkiem zbrojnym w polskich walkach wyzwoleńczych XIX wieku. I tu powstanie listopadowe wiąże się także z historią Muzeum Niepodległości. Otóż po zakończeniu działań powstania listopadowego nastała tak zwana Noc Paskiewiczowska, kiedy Mikołaj Car I wydał decyzję o tym, aby na wzgórzach Żoliborza w zemście dla narodu polskiego wybudować Cytadelę Warszawską. Cytadela Warszawska, dziś Muzeum X Pawilonu, jest częścią Muzeum Niepodległości. Muzeum Niepodległości wydaje różne publikacje związane nie tylko z historią Warszawy, ale też i z historią Polski. Jeden z albumów, który Państwu polecamy, to album wydany pod redakcją Tadeusza Skoczka, Powstanie listopadowe 1830-1831, dzieje, historiografia, pamięć. Album ten został wydany w 2015 roku. O publikacje, których będę dzisiaj Państwu mówiła, możecie je Państwo zakupić w naszej księgarni internetowej. Nie potrzeba wychodzić z domu, mamy czas, kiedy możemy sięgnąć do internetu i zakupić po preferencyjnych cenach wydawnictwa Muzeum Niepodległości. Publikacja zawiera materiały z konferencji naukowej, która odbyła się w dniach 19-20 października 2011 roku w Muzeum Niepodległości. Ukazuje poglądy współczesnych historyków na zryw niepodległościowy, jego dziedzictwo w literaturze, sztuce, historiografii, począwszy od chwili upadku powstania aż do czasów nam współczesnych. Prezentuje różne postawy polityczne wobec powstania, różne formy dziedzictwa i pamięci o tamtym wydarzeniu.
Kolejna publikacja to również publikacja Muzeum Niepodległości, Powstanie listopadowe pod redakcją Tadeusza Skoczka, wydana wspólnie przez Muzeum Niepodległości i wydawnictwo Proszówki. Album Powstanie listopadowe został wydany właśnie przez tą oficynę pod patronatem Muzeum Niepodległości oraz Biblioteki Jagiellońskiej w Krakowie. Chciałem zaznaczyć, że jest to pierwsza część z planowanej serii wydawniczej Polskie Powstania Narodowe. Album powstał w związku z konferencją naukową Powstanie listopadowe 1830-1831 – Historia, tradycja, media, która miała miejsce w 2011 roku. Album jest przede wszystkim publikacją książkową o charakterze ilustracyjnym. Jakiego typu dzieła znajdziemy w publikacji Powstanie listopadowe? Po pierwsze, należy zaznaczyć, że w albumie zobaczymy prawie 200 ilustracji powiązanych z tytułową tematyką. Zaprezentowane zostały powszechnie znane obrazy Wojciecha Kossaka Noc listopadowa, Ze szturmu na Wolę czy Juliusza Kossaka Bitwa pod Ostrołęką. W książce spotykamy jeszcze kilka obrazów Kossaków, lecz największą część zajmują dzieła mniej znane w powszechnej świadomości Polaków. Reprodukcje te najczęściej nie pojawiały się wcześniej w żadnych innych wydawnictwach książkowych. W albumie możemy zapoznać się z mnóstwem dzieł zagranicznych artystów nawiązujących do czasów powstania listopadowego. Kolejna publikacja, która pochodzi z wydawnictwa Muzeum Niepodległości we współpracy z oficyną wydawniczą Rytm, jest to książka autorstwa Artura Śliwińskiego, Mariana Marka Drozdowskiego Powstanie listopadowe, która została wydana w 2013 roku. O powstaniu listopadowym napisano już wiele tomów. Roztrząsano jego przyczyny, popełnione błędy, opisywano przebieg nocy listopadowej i rozgrywające się bitwy pod Iganiami, Ostrołęką, Olszynką Grochowską. Pomimo tego, że pierwsze wydanie książki Artura Śliwińskiego ukazało się już w 1911 roku, od tego czasu pojawiły się nowe dokumenty, źródła i komentarze. To nadal wyróżnia się ona świeżością, sugestywnymi opisami i żywymi dialogami, dzięki czemu czujemy się niemal naocznymi świadkami tamtych wydarzeń. W latach zakończenia powstania rocznica jego wybuchu stała się okazją do organizacji wielkiej manifestacji patriotycznej mieszkańców Warszawy. Odśpiewano wówczas pieśń skomponowaną przez Alojzego Felińskiego na cześć cara Aleksandra Mikołaja, zmieniając jej refren na Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Manifestacja była jednym z wielu wystąpień związanych ze wzrostem postaw antyrosyjskich, którego potem wynikiem był wybuch powstania Styczniowego, a po powstaniu styczniowym olbrzymie represje i więzienie na Cytadeli, czyli w 10. pawilonie, a następnie zsyłki na daleką Syberię. Powstańcy warszawscy, idąc do powstania w 1944 roku, pamiętali i o powstaniu listopadowym, i pamiętali nie tylko o weteranach, których jeszcze kilku żyło, weteranach powstania styczniowego, pamiętali o tych dwóch zrywach niepodległościowych. Ten ostatni zryw to był rok 1944. O samej historii powstania listopadowego można opowiadać bardzo wiele. Opowiadają tą historię różne osoby, ale dziś o tej historii opowie kierownik 10. pawilonu Oddziału Muzeum Niepodległości, pan Jan Engelgard.
29 listopada to jedna z najbardziej charakterystycznych, owianych legendą dat w polskiej historii. Noc listopadowa, 29 listopada 1830 roku, opisana potem w dziesiątkach pamiętników, ale również w literaturze polskiej, by wymienić tylko Stanisława Wyspiańskiego Noc listopadową. A więc wydarzenie z jednej strony czysto historyczne, z drugiej wpisujące się w polską tożsamość kulturową. Mamy dwie postawy, dwie oceny tego wydarzenia. Pierwsza nazwalibyśmy optymistyczną, która mówi, mimo przegranej to powstanie zasiało jakby ziarna, które potem kiełkowały w następnych dziesięcioleciach. To powstanie rozpoczęło epokę walki o niepodległość, która zakończyła się w roku 1918. Zresztą Druga Rzeczpospolita nawiązywała właśnie do tego wydarzenia. Święto Podchorążych, powstanie styczniowe późniejsze, to był ten kanon, fundament, na którym budowano Rzeczpospolitą, Drugą Rzeczpospolitą. Ale były też inne oceny. Tutaj stoimy obok munduru oficera polskiego, Królestwa Polskiego, oficer artylerii konnej, a więc istniała armia polska. Od 1815 funkcjonowała jednak jakaś forma państwowości polskiej, która posiadała swój sejm, swoją administrację, szkolnictwo, uniwersytet. Miała wreszcie dosyć liberalną jak na owe czasy konstytucję. I to wszystko w wyniku powstania zostało utracone. A więc historycy, którzy na to zwracali uwagę, głównie ze szkoły krakowskiej, mówili, że straty były większe niż zyski, które, no, można powiedzieć, są czy były iluzoryczne.
Jak wobec tego mamy podchodzić dzisiaj w tą rocznicę wybuchu tego powstania? Otóż przede wszystkim musimy rozdzielać te dwa fakty, to znaczy z jednej strony taka realistyczna, a nawet nieraz brutalna ocena konsekwencji powstania, jednak wywołanego przez ludzi młodych, którzy nie bardzo wyobrażali sobie, jak to dalej ma być. Niektórzy mówią, że ulegli nawet podszeptom zewnętrznym, żeby do tego powstania doprowadzić. Ale jednocześnie to powstanie zaowocowało potem wielką literaturą, trafiło na karty poezji, powieści, a więc jest jakby częścią naszej tradycji. Dzisiaj z perspektywy tych lat oczywiście te spory są już mniejsze, spieramy się głównie dzisiaj o historię XX wieku, o różne wydarzenia. Natomiast odległa historia powstania listopadowego wydaje się czymś już zamierzchłym. Tym niemniej warto pochylić się nad tą rocznicą, dlatego że pewien mechanizm zachowania się elit politycznych, Polaków w następnych dziesięcioleciach właśnie miał początek wtedy, w 29 listopada 1830 roku. Jakby nie potrafiliśmy się przez następne dziesięciolecia wyzwolić z tego myślenia, no nazwijmy wprost, romantycznego. Romantyzm był kierunkiem nie tylko literackim i kulturalnym, był również kierunkiem politycznym. Na tym tle dopiero na przełomie XIX-XX wieku doszło do tego słynnego sporu szkoły realizmu politycznego, polityki realnej z polityką neoromantyzmu. Ale musimy pamiętać, że źródło tego, czy geneza tego sporu miała miejsce właśnie 29 listopada 1830 roku.